Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kilowski, a to oczywiście jest rimworld. Dzisiaj rozprawimy się z tymi wieżyczkami, bo mnie kurde molestują cały czas i moich kolonistów przede wszystkim, kiedy chcą się chcą sobie pomedytować przy drzewie. Więc no, muszę się ich pozbyć, gdyż mi się to nie podoba. Więc wszyscy są już zebrani, o, wieżyczki już sobie strzelają. Yy, ja postaram się zrobić to w miarę, nie wiem, sensownie, żeby zbyt dużo ludzi swoich nie pozabijać. Więc tak, David, Proseria, Julia. Yy, rozstawcie się... Gdzie? A gdzieś tutaj może. Proseria niech nawet podejdzie może pod to drzewo. I macie po prostu strzelać. Reszta ludzi, nie wiem, niech sobie idą przed siebie. Kogasa do domu, P T do domu. Przecież wy się do niczego nie przydacie. Um, Okej, wy w dół. Um, tutaj ostrzał prowadzony, niech strzelajcie sobie do tego. Julia niech strzela sobie do tego. Dawid gdzie jest? A, dopiero sobie kroczy. No tak, on ma dopiero tylko tą nogę protezową, znaczy protezową, ma zwykłą nogę, w dodatku ten jeszcze jest supresor i tak dalej. Julia, Proseria są szybkie. No to nie dziwota, że Dawid jest wolny. Dobra. Y, macie strzelać do tego mini-slagera. Priorytet. I w sumie dobrze będzie, jeśli osoba, która zaatakuje, będzie kobietą. Rambo jest ranna. Co? W nogę. Nie w nogę. Ale i tak jest wolniejsza. No to dobra, to niech zaatakuje Lercha. A Lercha ma sobie nóż. No to musi Locust zaatakować. Dobra. Czy Locust ma dobre staty? dwanaście. Lercha jakie ma staty? dziewięć. Nada się. Yy, wyrzucaj miecz. Locust. A nie, zapomniałem, że Lercha chyba jest wolna, bo ma słaby kręgosłup. No to dobra. Jak zrobi to Locust? Locust, leć bić wieżyczki. Idziesz od dołu bić wieżyczkę tutaj. Yy, w sumie jak mi się uda, to nawet sobie strzelcy z tym poradzą. Ponieważ chodzi mi o to, żeby to miało teraz wybuchnąć, bo jak to będzie wybuchało, to znaczy, że to by w zasadzie wszystko inne. O, dobra, jednak nie było tematu. Nie było tematu, wystarczyło trochę cierpliwości. Yy, dobra, wybuchło sobie wszystko. I teraz wy wszyscy, nie wiem, bijcie to. Żeby się pozbyć tego supresatora, który jest no strasznie ciulowy, ponieważ to zabiera on połowę yy, świadomości mężczyznom. A to no osłabia trochę kolonię. No z pewnością osłabia, no ciężko powiedzieć, że to nie osłabia. Dobra, rozwalili to, jakieś pierdoły dane, wszyscy do domu. No więc taka sobie sytuacja. Teraz trzeba trochę rany może ogarnąć. Jak tam Proseria krwawi, Julia krwawi, Jumbo krwawi. Trochę krwawią, ale no cóż. Yy, trzeba będzie rozwijać się mocno. O, ambrozja, niepotrzebna mi. Trzeba się rozwijać, ponieważ yy, przede wszystkim no trzeba masową produkcję zrobić tych ubranek. A to dlaczego? Yy, ponieważ yy, no jest to ważne, no, żeby ludzie nie umierali od jednego strzału albo mieli chociaż jakieś hełmy. Chociaż hełmy to ja zaraz będę robił o tutaj, w tych w tych stolikach kowalskich, no ale no wpierw muszę mieć tu prąd. No to sobie jeszcze chwilę na to, na to poczekam. O, a to ci ciekawe, ma być teraz ceremonia ślubu Gotro oraz kogo jeszcze? E, Gotro i, i nie wiem kogo. Kogo ona tam ma? E, Davida. O, proszę państwa, ceremonia, ślub, pięknie, o. E, niewolnik sprząta, zadowoleni wszyscy. No, Peta nie jest na ślubie. To smutne trochę, no ale dobra. O, ceremonia się skończyła. Teraz oficjalnie są mężem i żoną. O, zmieniło się na naszych oczach status na husband, mąż, plus sto do relacji. A Locust jest byłym kochankiem. No, w ogóle bardzo dobre ma relacje Gotro ze wszystkimi. W ogóle oni wszyscy mają ze sobą dobre relacje w miarę. Może ta prozeria trochę tak mniej. Chociaż nie, spoko jest. Może takie pojedyncze jednostki. Taki Locust to naszej osoby relacje, teraz ma dobre relacje. David nawet się dobrze z ludźmi dogaduje, mimo że cały czas jest innej religii i ciągle o nim zapominam, żeby go nawracać. Ale tutaj będziemy o takim zajebistym miejscu teraz będziemy nawracać. No, więc robimy rytuał nawracania. E, tylko zanim to, e, to muszę ogarnąć szybko kwestię... E, e, e... A nie, dobra, mamy. No dobra, to mogę, możemy sobie nawracać. W tym oto miejscu Lercha nie gada. Robi bajerę. I może się uda nawrócić go dobrze. No zapominam o nawracaniu tego Davida, naprawdę. Też no jestem świadom tego, że kiedy go w końcu nawrócimy, to on będzie miał już, yy, no co, będziemy musieli się zrzec w sumie broni dystansowej poniekąd, bo wtedy trzeba wyłupać oczy i tak dalej. Niemiłe rzeczy. Efektywnie. Spoko. Lercha, nawracaj yy, Davida. Okej, czyli trzeba użyć nawracania pewnie jeszcze jakieś dwa razy. Yy, zwykłego nawracania. W sumie gdybym o tym nie zapomniał, to może bym go już nawrócił jakiś czas temu. O, zimno przyszło. O, wszystko znika. To smutne trochę. Mamy leki? Tam w zapasie jakieś? No, mamy. Ale to nie oznacza, że jest dobrze. Mm, wypadałoby gdzieś tutaj się wkopać. Jakoś tu. I zrobić tutaj jakiś szpital taki awaryjny. Te generatory bym może jakoś przeniósł pod ten, znaczy przeniósł, no zniszczył je i przeniósł może jakoś tutaj. A tutaj bym zrobił może taki szpital bardziej w tym wgłębieniu, żeby tak zawsze awaryjnie mieli szybko do tego miejsca, a nie gdzieś zanosić tutaj na samą górę. Wiesz, awaryjnie szpital to najlepszy byłby gdzieś tutaj, tak, tak prawdę mówiąc. Żeby tak na środku mapy był. Yy, no, no trochę trzeba, trzeba z tym pokombinować. Jak tam drzewko? piętnaście trawy jest. No to nie najgorzej. Chociaż z tego co widzę, dosyć wolno się rozwija ten yy, wskaźnik. To znaczy widzę, że on jednak rośnie, ale coś tak wolno. Trochę mnie to smuci. Yy, No bo to powinno chyba więcej się to robić, no ale no nie wiem. Cztery osoby chcą mieć wyłupane oczy. A nie, to trzy chcą mieć, a Dawid jeden nie chce, ale i tak mogę mu to zrobić. Wszyscy mają zepsute rzeczy. Jakie? A, pewnie te pierdoły. To przykro mi, to, to się powinno już na nich zepsuć, a to jeszcze nie chce się zepsuć, te, te korony cierniowe. Bo ja nie wiem, gdzie, gdzie się je robi. Tutaj, tutaj nie mogę ich zrobić, jak widzę. Yy, tutaj w crafting spocie również nie mogę. Więc no gdzie indziej to ja nie wiem. Przecież w kopaniu, no w kamieniu to raczej nie. No chyba że jakieś stole do maszynowania, czy jakieś takie pierdolety, ale no wątpię. U, patrzcie, mam już te moje driady te fajne. Jedna zwykła i dwóch tanków. Teraz mogę ich używać do walki, czy, czy coś. Albo mogę je zarżnąć na mięso. O, i one mogą healować. A one co mogą? Healing pot. If it is injured, it will turn to its connected corner and that wood healing pot. Ej, dobre. Jak jest ranna, to mogę je wysłać do takiego kokona z powrotem, żeby się wyleczyło. No, takie ciekawe rzeczy. Ym, w ogóle chyba ominąłem jedno wydarzenie i będą mieli teraz minusy. Nie, nie mają minusów. E, to nie ma problemu. Ponieważ miałem im zrobić ten um, cykliczne wydarzenie z Party of Dominator, że cieszą z drzewka świątecz-, świątecznego, ale dalej nie mają drzewka, więc no trochę jest to smutne. Może kiedyś im zrobię w końcu pokój na drzewko świąteczne. Na razie mają piękną świątynię, niech nie narzekają. Oj, mogę chyba w końcu tutaj prąd poprowadzić trochę lepiej niż wcześniej. W ten sposób. No, z pewnością jest lepiej niż wcześniej, ale wciąż nie jakoś dobrze. A to ci ciekawostka, imperialsi mnie atakują, ale tylko czterech, ale są za to dobrze uzbrojeni. Mają mm, bronie dystansowe oraz granaty. A to mi się nie podoba. Więc trzeba zrobić obronę. Po prawdzie to ja nie wiem, czy ona będzie miała wiele sensu, bo to będzie w sumie oblężenie, no ale spróbować będzie warto. Więc tak, na początek yy, bierzemy sobie mm, a wszystkie moje driady, a co? I potem wrzucimy je do walki. A co? Teraz yy, wy musicie się wszyscy zebrać, jeszcze Kogasa, Locust, w ogóle nie, Kogasa to niech się wycofa, P T niech się wycofa. Yy, dobra. Więcej was nie potrzebuję i teraz idziecie my sobie po kolei, znaczy powolutku w tą stronę. Yy, dobra, oni już strzelają chyba, czy jeszcze nie strzelają? Jeszcze nie strzelają, dobra. Więc teraz tak, David niech stanie tutaj, Julia niech stanie tutaj, Roseria niech stanie, no może nie wiem, z-, za tym drzewem. Jeśli ma w ogóle zasięg w tym miejscu, pewnie będzie miała. A w sumie Dawid niech sobie stanie o gdzieś tutaj. Reszta ludzi nie wiem. Hums niech wyrzuca swoje, no, swo-, swoje zwierzątka, tak samo jak i ona, więc one niech atakują od razu. Teraz tak. Gotro, Jumboler, Halokust. Wy na razie przeczekajcie i poczekajcie na to, aż zrobię, złapią fokusa te zwierzęta.
Yy, teraz jak pewnie to zwierzęta są ostrzeliwywane, dostał Locust, nie fajnie. I to dosyć ładną seryjkę dostał. Yy, Jumbo dostał, Lercha, Locust, nie fajnie, fajnie. Oni są dobrze uzbrojeni, to jest dla mnie problem duży. Yy, Clowler sobie po, z Valentinem chyba poradzi. Tak, Clowler jest, jest świetny do walki właśnie z takimi wrogami. Yy, dobra, moje driady atakują dalej. Teraz tak, Gotro, atakuj jego, ty atakuj Pacesa, ty atakuj tego, ty atakuj, nie wiem, Antigonosa. Jakoś tak może zrobimy. Dobra, pierwszy padł. Ej, zarąbiste są te driady. Podobają mi się bardzo. O, i Medio został. Dobra, i teraz czy ja mogę go aresztować na przykład, tego Medio? To weźmy Locust i kliknij sobie na niego. Nie wiem, Medio. Nie no, nie mogę go aresztować. To... O, Locust padł. To smutne. Zaposzczelony mocno. Lercha niech może się wycofuje, czy coś. Gotro niech może też uderzy tego Medio. Dobra, wszyscy pozabijani. Nie fajnie, nie chciałem ich wszystkich zabijać, no ale no cóż. Niech się wszyscy wycofują i biorą rannych. Czyli kogo? Yy, czyli Locusta. Chyba tak sądzę. A ty bierz to, co jest najważniejsze obecnie, czyli jego broń. Czy mam tu jakieś fajne rzeczy, które leżą na ziemi? Jakieś jedzonka, no są trochę takich pierdół, które można potem sobie poprzynosić. Komponenty najważniejsze jest ich trochę tutaj. Jakieś drewno, tutaj no jakieś ciała, to się zje. Ym, tutaj jakieś pierdoły, no nic w sumie szczególnie ciekawego. Ranny jest tylko Locust. Dobra, a nie Gotro, ale ona się sama jeszcze ogarnie, w dodatku została tylko lekko pobita. jedenaście godzin, tutaj zero godzin. O, za zero się walnęła, pięknie. Dobra, Locust. No właśnie, po... Gdzie ty go kurde niesiesz? Oj, przepraszam, chyba było powiadomienie słychać. Szybko je wyłączam, znaczy Facebooka wyłączam. E, dobra. Gotro leży. Mhm, niewielki problem. Locust też leży. E, David, gdzie jesteś? Tutaj. Lecz Locusta. Priorytetowo. Bo leki trzeba teraz iść. Locust za cztery godziny umiera, ale on nie umrze, bo będzie świetnie wyleczony przez naszych znamienitych, znaczy znakomitych lekarzy, jakim jest w sumie Dawid, który tak naprawdę nie jest lekarzem w tej kolonii. On jest tutaj przez przypadek lekarzem. Yy, ponieważ, no nie wiem, ma jeszcze oczy. Widzicie, on tak dobrze to... Kto dostał? Lercha dostała zakażenia. O ja pierdzielę. E, weź ty się połóż, Lercha. Nie, nie lecz Jumbo. O cholera. Mm-mm. Trzeba zrobić mądrze, a nie głupio. Pumps niech leczy Jumbo. A Lercha niech się idzie położy. Kto jest ranny? On jest ranny. Wykrwawi się za dziewięć godzin. Nie ma problemu. dziewięć godzin to nie jest dużo. Jak tam w ogóle moje zwierzątka?
Barskin sobie chyba poradzi. Tak, on sobie też poradzi, a Clowler, no może zaraz umrzeć, ale dziewięć godzin to nie jest dużo. Lercha musi się przede wszystkim teraz położyć. Mm, a gdzie ona śpi? Tutaj. Lercha, Lercha, Lercha. Tutaj. Przede wszystkim masz się położyć. Idź się położyć, dobra. Lercha, nie jesteś lekarzem. Idź, idź się położyć. Nie masz nic je... Czemu ty nie możesz się położyć? Nie widzisz, że masz kurde ranę i to trzeba wyleczyć? No tak mnie to denerwuje czasami w tej grze, że oni po prostu no nie mają rozumu i to... No mikrozarządzanie nie działa, po prostu. Dawid, leć tutaj ją leczyć, priorytetowo. E, wiesz co, Dawid, sobie zacznij, może zacznijmy te, nosić ze sobą leki. Tak zawsze w ilości trzech. Infekcja czterdzieści sześć. No, nie najlepiej, ale no... Chwilowo lepiej nie będzie. E, jak tam leczenie tych ludzi? Dobra, na razie dam tobie doktora, ale masz zakaz leczenia już się już samodzielnie. E, no, tak będzie lepiej. Book, Sad, Travelers, aż ośmiu, ja pierdzielę, skąd ja ośmiu ludzi wezmę? E, dobra, Jumbo ogarnięty, Locust ogarnięty. Go Gotro jeszcze nie. Czemu Gotro leczy Crow... Co ona, co ona leczy? Driadę chyba leczy. Ej no. To ma infekcję, Gotro. Aha, super. A to jest noga. Noga, nogę zawsze można uciąć. Więc to nie jest jakiś wielki problem. No, no to pięknie się postarała. Ej, no i czemu znowu idzie jeść, a nie wpierw się położyć? Jeszcze wolna taka jest. I... No i właśnie infekcja się rozwija powoli, a ona zanim ona się położy, jeszcze kurde masa czasu minie. I to jest właśnie problem, że ona nabije sobie aż dziesięć procent infekcji, zanim ona się położy. Dobra, Dawid, idź ją ratować. Och, oh, słabo, słabo. No ale dobra. Dawid ogarnięty. Znaczy ogarnął Gotro. Pierwsza choroba. Infekcja dwadzieścia pięć. No tutaj nie fajnie. Prawdopodobnie te dwadzieścia pięć może ją... No może jej zaszkodzić, może jej zaszkodzić. Więc to trzeba będzie dać jej... Co? Która noga? Prawa noga. Amputujemy prawą nogę. Na razie suspend. Więc w razie czego trzeba się tym zająć. Yy, dobra, Jumbo. Lercha. Ta infekcja mnie, naj-, mnie najbardziej boli. I się jej boję, bo to może ją zabić. Yy, bo to jest tors. Torsu się nie wytnie. No ale dobra, zobaczy się, jak to wyjdzie w praniu. Kolonista potrzebuje pomocy. Lercha, jakiej pomocy potrzebujesz? Um, rozumiem, jakiej pomocy potrzebujesz, ale jeszcze masz dwie godzinki. Na, uleczycie tego? Uleczony, dobra. Kogo teraz leczysz? A po co masz pięść niby leczyć jego? Um, ktoś mi pisał kiedyś, że była taka modyfikacja, która potrafiła, yy, znaczy można było sobie ustawiać, co u kogo można leczyć, to w jaki sposób, że infekcje najlepszymi lekami, że nie wiem, jakieś takie zwykłe przecięcia to na przykład tylko tymi herbalami.
Yy, albo że na przykład zwykłe takie pobicia, że bruzdy na przykład od uderzenia pięścią to jedynie na przykład w ogóle bez leku, albo zwykłe herbale. Więc to była jakaś taka modyfikacja, ktoś mi pisał o niej, ale nie wiem, gdzie ona jest, nie wiem, gdzie ją mogę znaleźć, więc no cóż. Yy, no nie wiem, jak to pójdzie dobrze. Jeszcze sobie zobaczymy, co tam słychać u Gotro. Średnio, średnio, no ale zobaczymy. Wyjdzie w praniu. Ile Lercha dostała? dwadzieścia jeden, ciulowo. O, same fajne rzeczy. Dawid został nawrócony, w końcu nareszcie jest już blind masochistą. Lercha już chyba, tak, ma już infekcję, znaczy odporność wyrobioną, podobnie jak i Gotro w nodze. Udało się, trochę czasu sobie minęło. I teraz tak, co można teraz zrobić w tejże kolonii? Powiem wam, że niewiele. Mamy jedzenie pakowane, to, to taka ciekawostka, z tych ludzi powylatywało. Ale chyba nie powinno być składowane tutaj, a bardziej gdzieś może w magazynie. Więc Mills, y, pakowane to tu. O, i tak to zrobimy. Będzie miało to więcej sensu. I może trzeba by teraz przeistoczyć trochę te więzienie w coś bardziej, no nie wiem, lepiej wyglądającego. Na przykład tylko, żeby było miejsce na dwie cele, czy tak jakby na trzy osoby może tylko. Jedna pojedyncza cela, tak, tak chyba to zrobimy. Więc dobra, to usuwamy, to usuwamy, to przenosimy gdzieś tu. To przenosimy gdzieś tu. Struktury, walniemy sobie ścianę ze slate'a po prostu tutaj. I tutaj zrobimy sobie magazyn na broń i ubrania. Więc to sobie wywalimy, wstawimy potem ścianę zwykłą i to oczywiście wyrównamy. Tylko niech to wpierw ktoś zrobi. A z tym będzie problem. Czemu nikt tego nie robi? A, bo mają jeszcze przerwę, rozumiem. Jak to nie wiem, robią cokolwiek co chcą, czyli się zabawiają i różne takie pierdoły. Ehm, czy prąd jest pociągnięty dalej? Pewnie nie. To tutaj chyba będzie kabel. Tak, jest tu kabel, to pociągniemy go dalej. A czemu Lercha sobie medytuje? Czemu medytuje tutaj? Nie powinna medytować gdzieś tu? O tu? Dziwna sprawa. E, ona nie powinna leżeć, przecież jest już zdrowa. Co jest? Nie wiem. Dobra. To rozłożone, więc to oznacza, że teraz będę chciał wziąć, o, postawić tutaj slate walla. I oczywiście będę kazał to potem, yy, no, ładnie tak wyciorać, żeby ładnie wyglądało. Jak w zasadzie większość miejsc będę chciał tak jakby wysmufować, bo to jednak jest podstawowe w tej kolonii, by wszystko ładnie wyglądało. To, to nie. Ehm, w sumie łóżko więzienne też może być spoko. A, to jest źle postawione, to musi być chyba w tą stronę. O, Julia, zrób to. Kolasa już to zrobiła. O, to jest na odwrót, teraz dobrze.
Eee, dobra, ale mam dużo stali. O, mam już prąd tutaj. Zarąbiście, Bumalopa oszalała. To trochę problem. Eee, David, Prozeria, Julia. Zajmijcie się tym priorytetowo. Bumalopa, jak wiadomo, jak wybucha, to yy, płonie. Yy, znaczy, jak wybucha, to płonie. Może sobie wybuchnąć, a to jest trochę problem dla y, społeczeństwa oraz y, otoczenia, więc trzeba do niej strzelać. A wy idźcie dalej do przodu. I otwórzcie do niej. O, kurde, piękny strzał, piękny strzał, prosto w głowę. Dawid to jednak się zna na rzeczy. Dobra, nie no, naprawdę bardzo jestem zadowolony z Dawida jako kolonisty, mimo że, nie wiem, nie ma jakichś szczególnych dobrych statystyk ani nic, w ogóle on jest nijak dobry. Znaczy no, w polu robi dobrze, ale i tak jest zarąbisty w tej kolonii. Naprawdę y, bardzo cieszę się, że go tutaj mam. Y, co tam robi Gotro? Robi w końcu cokolwiek, by mieć lepsze połączenie z drzewem. Ja wam powiem, że ja zrobiłem błąd, że połączyłem to z Gotro, ponieważ zauważyłem, o właśnie, jak tutaj, Humps zajmuje się dobrze zarówno zwierzętami, jak i roślinami. A Gotro niezbyt roślinami się zajmuje. I z tego, co zauważyłem, jak ona właśnie tutaj robi, to rozwija się skill tak jakby w roślinach, że tak powiem. A to oznacza, że lepiej dać do łączenia się z drzewami kogoś, kto lubi roślinki. Na przykład taka Kogasea byłaby świetna jednak. Przydałaby się do tego, żeby chociaż mieć na sobie kilka tak jakby zwierzątek i sobie to y, ogarnąć. Więc dobrze by było, gdybyś się na przykład mogła zrzec tych y, drzew, czy coś w tym stylu. Dobrze by było dostać kolejnego tego Guaran Len Sprouta i mieć kolejnego... Gdzie jest moja driada? Co jest? Umarła se? Co jest? Ej no! A nie, to jest... Co? Dziwne rzeczy. Dziwne rzeczy. Gdzieś driada zniknęła, ta, ta mała. Może ją nie naprawili, może... Nie wiem, co się stało. Ale to jak widzicie, to będzie kolejna driada, to tutaj jest już trzy na trzy. To chyba dzięki temu, że Humps jest wybitnym po prostu tutaj człowiekiem, który się tym drzewkiem zajmuje, a Gotro te drzewko to do upadku zaraz doprowadzi. Czy ja mogę to ściąć? Mogę to ściąć, ale w sumie nie chcę tego robić. Eee, co tu mamy? Tu mamy zbudować coś, żeby mieć lepsze relacje z Imperium. W sumie jakbym to zrobił, to naprawdę miałbym rzeczywiście dobre relacje z Imperium. Ale nie chcę tego robić. Imperium na razie może mi się przydać do jakichś ataków i tak dalej. Może coś od nich dostanę ciekawego. Na przykład będzie ktoś ranny i może dostanę jego zbroję, może w ogóle go dostanę. Czemu prąd... Nie wiem, czemu drewna nie ma? W ogóle nie ma drewna? Czy po prostu... O, w ogóle drewna nie ma. No to no, bardzo dobre zarządzanie z mojej strony. To nie wiem, walniemy gdzieś tu jakieś drzewko. Y, tu jest drzewko. Tu jest drzewko. Ej, tu drzew tu nie ma już. No. Jest ogromne zapotrzebowanie na drzewo. U, jaki tutaj pożar w ogóle.
O, uuu, srebro spadło z nieba. Fajnie. To się tym szybko zajmiemy. Myk. E, wypadałoby też zająć się powoli jakimiś tam rudami ogólnie we świecie. No ale to w sumie po co? Plastil przeniesiony, przeniesiony. Prąd jest, jest. E, czy można go pociągnąć dalej? Można pociągnąć dalej. Ym, skoro tak, wypadałoby walnąć jeszcze tutaj światło jakieś. Ponieważ jak, jak wiadomo, dobrze się pracuje tutaj, jak jest światło. Nie wiem, czy wiadomo. Wydaje mi się, że chyba to wiadomo. Yy, Julia, ty się zajmiesz tym światełkiem. Masz je zainstalować. Mamy światło. Super. Teraz może będą plusy do jakichś badań czy coś. Zaczynamy produkcję dwóch rzeczy. Przede wszystkim ym, trzeba robić miecze. Miecze z plastilu, a potem ze stali. Yy, tak. I kto będzie je robił? Ktoś, kto jest najlepszy w robieniu czegokolwiek. Locus jest ślepy, Dawid nie jest ślepy. Dawid pewnie zrobi to lepiej. Ja w niego wierzę, więc tutaj będą robione miecze. Nie wiem ile mieczów, nie wiem, tak z, z pięć. A tutaj robimy e, proste hełmy do tylu, żeby zawsze był chociaż jeden e, w... Nie, tak zawsze żeby był chociaż te cztery na stanie. Teraz tak, to robimy stockpile zone kolejnego. Tutaj robimy aparele y, oraz broń ogólnie brane. I tutaj wyłączamy aparele i broń. I teraz będzie wszystko brane tutaj. I to mi się teraz podoba. O, Locus potrzebuje chyba swojej broni. O, but ją dam. Dobra, i teraz y, to robi sobie kto, kto tylko chce, a to ma to robić tylko Dawid. A co teraz robi Dawid? Ścina drzewa. No, zgaduję, że zanim Dawid zrobi cokolwiek, to pewnie będzie się zajmował teraz tylko robieniem tych mieczy. Czy to źle? Nie wiem, chyba nie. O, walczą teraz z ogniem tutaj. No to już się już rozszedł za bardzo. No to dobra, znaczy za bardzo, już się rozszedł. Rytuał już zrobić nie można, ale widać, no rośnie trochę, rośnie ta trawa, ale wolno strasznie. Dobra, dobra. Powolutku do przodu. Kiedy będzie nowa driada? Za siedem dni. To smutne, tylko jedna driada. Tutaj mamy trzy driady, ale mamy trzech tanków. To może bym zrobił trzy klowery i jednego tanka? Albo w ogóle tego, co robi... Dobra, jagódki. Zobaczę się potem. Wcześniej to ja wywalałem, jak grałem w te gry, te wszystkie, no, mm, Guaran, Lens, Sprouty, Seedy i tak dalej. Uważałem to za głupie, a to jest, kurde, świetne, wam powiem. Zarąbiste jest. Um, dobra. Oj, prądu tu nie ma. Jak to nie ma tu prądu? Że jest za mało prądu ogólnie w sieci? A w sieci jest za mało prądu. Um, eksces? Nie, mamy eksces dwieście pięćdziesiąt, no to co jest nie tak? Co?
Nie rozumiem. Czemu nie ma prądu? A może walnę po prostu tak, w ten sposób i dopiero będzie więcej prądu? Że... A, bo ja tylko na jednym generatorze jedę. A, bo podłączyłem teraz to yy, i mam za mało prądu w generatorach. Dobra, rozumiem, co się stało. W ogóle ten koń chyba ma astmę. Znaczy to dobra, a może go zarżnę. To po co mi koń z astmą? Przecież oni tak, ja i tak go nigdzie nie wezmę, będzie mnie tylko osłabia, więc dobra, zarzynamy konia. Trzeba czasami podjąć męską decyzję i zarżnąć konia. To smutne, że umarł, ale no cóż. O, jedno cięcie, szybkie, mocne. Kolejna ciekawostka z kolonii. Humps i Kogasea y, są teraz kochankami. Super, cieszy mnie to bardzo. Y, kolejne wspólne łóżko dla nich. Y, tylko gdzie jest Kogasea? Tutaj jest Kogasea. Y, to walniemy te łóżko, a właśnie w tamtym pokoiku. Czego je zrobimy? Podwójne łóżko ze slabu. Jakie mamy tutaj rudy? Mm, no nic takiego, co by można chyba zrobić podwójnie, bo to trzeba osiemdziesiąt pięć mieć. No to po prostu robimy ze slate'a, no bo tego slate'a posiadamy. Więc walniemy to gdzieś tu. To się wyniesie, załóżmy, a tutaj. Yy, chyba w tą stronę się to trzyma. A twoje łóżko, Jumbo, nie wiem, co zrobimy z nim. W ogóle to trzeba wynieść tu. O. Czy tu. Chyba w dobrą stronę trzymam. Nie wiem, zobaczy się. No, to będziemy mieli aż trzy łóżka w celach. Będzie porządne więzienie. Dobra, jak tam produkcja hełmów? Zarąbiście idzie. Właśnie, może sobie włączę z powrotem te y, czapeczki, żebym widział, kto ma hełmy, a kto nie. Jumbo już ma hełm. Wszyscy mają hełmy, wszyscy muszą mieć hełmy. Bez hełmów to nie ma pracy, wam powiem. Hełmy są potrzebne. E, dobra. Jest to pewien skok w rozwoju technologicznym tejże kolonii, ale to trzeba było w końcu go osiągnąć. To było ważne, by się rozwinąć w ten sposób. Było to wręcz ordynaryjne. Dobra. Locust, jak tam produkcja? A nie, on robi tutaj, a on robi miecze, dobra. No, to jest prawdziwy producent. Gotro. Gotro może kogoś stejmować. Fajnie. To kogo sobie tejmujemy? Jakie mamy zwierzątka tutaj? Gigantofeticus. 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 Dobra, bierzemy kurde małpę, a co? Gotro, da dawaj na małpę. Jak to bo śpi? No to będzie spała koło niego. Bez niego to kurde nawet nie próbuj. Ym... Jest coś fajnego oprócz tego? Buma, lopy, megasloty nie. Dobra, bierzemy goryla. Goryla to będzie fajnie. W ogóle jest dalej ten mój... Yy, jelon? Jeleń? Jest jeszcze jeleń, dobra. Gotro, dawaj, tejmuj go. Nie, czemu kurde? Tejm. Dawaj Gotro.
Tame. A, dobra. Nie masz grzybów dla niego. A nie, bo ja nie tego chciałem. Ja chcę tego wielkiego. O, tego chcę. Więc Gotro, ty masz tego tejmować. O, właśnie. Ale będzie, ale będzie goryl. O nie, to Hubs go już go... Nie, ty go nie rekrutuj. Zostaw go. To Gotro ma to zrobić. W ogóle jakie masz inspiracje? Praca, tejmowanie, praca, yy, kreatywność i ty masz dobrą tą yy, operację. Ale na razie operacji żadnych nie robimy, więc no to nie ma różnicy. Dobra, yy, ty czyścisz tutaj, to sobie czyść. Bylebyś nie szedł do, do gorylów. Zgubiła się, kurde, po drodze ta cała... O, rozwalili tam już, a tu już postawili, postawili, super. Więc tutaj tak, śpi sobie kto? Tutaj śpi... Lo... Nie wiem, kto tu śpi. Kogasea? I kto? I Humps. Dobra. Yy, Kogasea oraz Humps. Gdzie jest Humps? Tu jest Humps. Dobra. I se śpią teraz razem. No i pięknie. Zwolniły się kolejne miejsca w moich barakach. Dobra, i mamy tego goryla, bo chciałbym już tym zakończyć. O, dobra. Mamy goryla, jest to piękny Todd. W, a w ogóle to jeszcze więź z nim stworzyła. To już za piękna sytuacja. Więź stworzona między gorylem a człowiekiem. Aż mi się przypomniała. U, o, u, wszystko na nim można zrobić. Zarąbisty jest ten. Kurde. Gotro, ale masz zarąbistego teraz y, Toda. Todd Howard. Pewnie znowu komuś da nową grę. Bonded to Gotro. Chyba dobrze jest Bonded to Gotro. Chyba dobrze, że ten... Co? Nie wiem, dziwne. Więc jak sami widzicie, mamy teraz goryla w kolonii, jest super. I tym y, akcentem mogę zakończyć dzisiejszy odcinek. Mamy goryla, jestem zadowolony. Za niedługo będzie więcej driad. Dużo zwierzątek, super. Wchodźcie na kolejne odcinki, to może będzie, będzie więcej zwierzątek. Więc dziękuję za oglądanie i cześć!